The floor is yours.
Proszę Państwa, mam nadzieję, że Państwo mnie i słyszą, i widzą prezentację.
Ladies and gentlemen, I hope you can hear me now.
Ja się nazywam Jacek Rokicki, jestem z Instytutu Techniki Lotniczej i Mechaniki Stosowanej,
My name is Jacek Rokicki. I'm from the Institute of Aviation Technology and Applied Mechanics of the Warsaw Technical University.
Wydział Mechaniczny Energetyki i Lotnictwa Politechniki Warszawskiej. Tak się składa, że jestem przewodniczącym komitetu redakcyjnego przygotowującego strategię badawczą przemysłu lotniczego.
It happens that I'm the chairman of the editorial committee preparing the research strategy of aviation industry.
Więc nie strategię innowacyjną, nie strategię lotnictwa, ale strategię badawczą dla przemysłu lotniczego.
Research industry, I'd like to emphasize this for aviation industry.
I
And
ja chciałbym tu parę Państwu slajdów wprowadzających przedstawić.
I'd like to present a couple of slides to you as an introduction.
Chciałbym coś powiedzieć o przemyśle i ośrodkach badawczych, o diagnozie stanu istniejącego, o strategii Europy, bo to jest istotny element, o proponowanej przez nas wizji narodowej i jak ta wizja będzie się mieściła w celach społeczno-ekonomicznych, a z drugiej strony w produktach, które powstają w Polsce.
I'd like to tell you something about industry and R&D centers, about diagnosis of the existing status, about European strategy, because that's important, about the national vision we propose, and how this vision will be harmonized with social and economic goals, and on the other hand, in products that are being manufactured in Poland.
No to te zdjęcia Państwo już widzieli. To są globalne firmy lotnicze, które operują w Polsce.
You saw these slides before. These are global aviation companies operating in Poland.
Mam nadzieję, że wszystkie są tutaj wymienione, nawet jeżeli tylko
I hope that each of them are represented here,
przy pomocy skrótów. Zaznaczona jest Dolina Lotnicza i klaster śląski.
even if they are marked in the form of acronyms, and you can see the aviation cluster and aviation valley.
Oczywiście Dolina Lotnicza sięga trochę dalej. Jest jeszcze klaster wielkopolski, więc to nie jest pełny obraz.
You can see also the Wielkopolski aviation cluster.
Istotnym faktem jest to, że ten przemysł jest globalny.
What's important is that this is a global industry.
Oczywiście oprócz tego, że występuje przemysł globalny, istnieją małe i średnie przedsiębiorstwa, które zajmują się bądź wytwarzaniem komponentów, czy wspomaganiem tego przemysłu globalnego, bądź oferują własne produkty.
In addition to this global nature of this industry, we have small and medium enterprises dealing with either manufacturing of components or supporting this global industry, or they offer their own products, and I will tell about this in the moment.
Zaraz o tym będzie mowa. Jest również sektor badawczy.
We have also R&D sector.
Ja pozwoliłem sobie zaznaczyć ośrodki, które oferują badania w zakresie lotnictwa, które są związane z celami, które sobie stawia dzisiaj lotnictwo europejskie.
I marked on the map R&D centers offering research within the aviation technology connected with goals set for itself by European aviation.
Ale paradoks polega na tym, że ten sektor badawczy ukierunkowany jest, czy też w dużej mierze żyje nie z bezpośrednich kontaktów z przemysłem, czy nawet nie z kontaktów z przemysłem krajowym, tylko żyje z instytucji
However, the paradox is that this sector doesn't make its earning on contracts with domestic but rather
państwowych, takich jak Narodowe Centrum Nauki czy Narodowe Centrum Badań i Rozwoju.
contracts with state-owned institutions like the National Center of Science, and indirectly it's connected with the industry, but only indirectly.
W tym przypadku również pośrednio jest związane z przemysłem, ale pośrednio, ale trzeba powiedzieć, że te najbardziej zaawansowane technologie lotnicze, których tutaj wcześniej była mowa, ale oczywiście nie o wszystkich, są tworzone i są przygotowywane na rzecz programów Unii Europejskiej.
But what should be said is that the most advanced technologies, aviation technologies that were mentioned here before, are created and developed for European Union's programs.
Bardzo duża część tej działalności, takiej właśnie najbardziej awangardowej, dzieje się w ramach projektów europejskich.
A large part, very large part of these activities takes place within European projects, and customers for many of these European customers is European industry, not necessarily present in Poland.
Odbiorcą wiedzy tych projektów europejskich jest przemysł europejski, niekoniecznie obecny w Polsce, tak jak na przykład firma Airbus, czy firma Dassault, czy Alenia, czy tego typu wielkie koncerny globalne.
For example, Airbus, Dassault, Alenia, or other big global corporations.
Z drugiej strony Państwo widzieli, jest na terenie Polski, są firmy globalne, które mają charakter światowy, w części amerykańskie, w części europejskie, europejskie takie jak AgustaWestland czy Avio.
On the other hand, as you could see, there are some global corporations already present in Poland. Some of them are American, some others are European.
Tutaj czerwonymi kropkami zaznaczone są duże laboratoria badawcze, które powstają. Z tego obrazka widać, że oczywiście w Warszawie jest wiele instytucji lotniczych, poczynając od tej, na której terenie się znajdujemy, Instytut Technicznego Wojsk Lotniczych, Politechniki Warszawskiej, Wojskowej Akademii Technicznej i jeszcze kilku innych. Równie istotne ośrodki akademickie są w Rzeszowie, w Gdańsku, w Poznaniu i w Częstochowie i w Gliwicach, które zajmują się badaniami w zakresie związanych z lotnictwem. Proszę Państwa, tak jak powiedziałem, istnieją małe i średnie przedsiębiorstwa. Ja tutaj pozwoliłem sobie pokazać trzy przykłady trzech przedsiębiorstw, które produkują, znaczy oferują produkt finalny oparty na własnym projekcie i własnej produkcji. Na dole jest szybowiec Diana, niezwykle wyrafinowany technicznie, bardzo skuteczny, wygrywający wiele, wiele zawodów szybowcowych. Tutaj jest samolot AT-3 i samolot Orka, o którym tutaj była już mowa. Niemniej to są małe i średnie przedsiębiorstwa. Tych przedsiębiorstw jest dużo, dużo więcej i produkują one elementy w łańcuchu kooperacyjnym, który powoli się wytwarza na rzecz przemysłu lotniczego. Proszę Państwa, pozwolę sobie przedstawić taką moją diagnozę tego stanu istniejącego. Ta diagnoza przedstawia pewne negatywne Fakty, czy też fakty, które byśmy chcieli zmienić, które są związane z tym, że ten przemysł globalny, który operuje w Polsce, wytwarza produkty projektowane głównie poza Polską i z niewielkim udziałem, w szczególności z niewielkim udziałem krajowego sektora badawczego. Są od tego oczywiście wyjątki. Małe i średnie przedsiębiorstwa, ze względu na rozmiar, jedynie w niewielkim stopniu są w stanie skorzystać z krajowego potencjału badawczego. One raczej korzystają z potencjału inżynierskiego niż badawczego. Z kolei polski sektor technologiczny oferuje produkty czy usługi na niskim tak zwanym poziomie zaawansowania technologii. To w Europie używa się takiego miernika, Technology Readiness Level. Pierwszy do trzeciego poziomu technologicznego to jest to, co się robi w laboratorium. Szósty poziom to jest poziom demonstratora i to jest górny pułap tego, co wolno finansować ze środków publicznych. Później już jest prototyp i tego nie wolno finansować i to jest po stronie przemysłu. Otóż doprowadzenie do demonstratora na poziomie wysokiego stopnia integracji jest niezwykle kosztowne i jedynie w europejskich projektach o dużej skali jest możliwe. Jeśli chodzi o innowacje, to innowacje procesowe, czyli takie, które ingerują w techniki wytwarzania, w materiały, w tej chwili istnieją i się pojawiają. Natomiast udział sektora badawczego w powstawaniu innowacji produktowych jest daleko mniejszy. Chociażby dlatego, że te produkty, które powstają w Polsce, nie są projektowane tutaj.
Products that are being developed in Poland are not designed here.
Dobrze. Chciałbym teraz przejść do strategii europejskich, ponieważ to nas dotyczy i to jest bardzo, to wyznacza trend rozwoju lotnictwa, przemysłu lotniczego.
Now I'd like to move to European strategies, because this refers to us, and this sets the trend of aviation development, of aviation industry development.
Tych priorytetów jest kilka, to jest jakość i dostępność transportu lotniczego dla obywateli, oddziaływanie lotnictwa na środowisko, w tym ograniczenie szkodliwych emisji, bezpieczeństwo, w tym antyterrorystyczne, sprawność organizacyjna systemu transportu i utrzymanie i rozszerzenie konkurencyjności europejskiego przemysłu.
We have several priorities: quality and availability of aviation transport for citizens, effects of aviation to environment, safety, including anti-terrorist security, the organizational effectiveness of this transport system, and maintaining and extending competitiveness of European industry.
Takie priorytety pojawiają się w tej strategii Wizja 2020 i w nowej strategii, która się nazywa Flight Path 2050.
These are the priorities in this European 2020 strategy and Flight Path 2050, the new strategy.
Otóż zasadnicze znaczenie dla rozwoju lotnictwa mają w gruncie rzeczy te
And actually,
Tutaj wyróżnione na czerwono.
Those items marked in red have special importance for the strategy of aviation development because they refer not only to the aircraft, but also they refer to reduction of emission and fuel consumption.
Dlaczego? Dlatego, że wiążą się one z tym, a dotyczą nie tylko statku powietrznego, dotyczą również oprócz tego, że zmniejszenia emisji, zmniejszenia zużycia paliwa. I tak na przykład do roku 2050 planuje się zmniejszenie zużycia produkcji, czy też ograniczenie szkodliwych emisji o 75%, a 2020 do 50%.
And for example, by 2050, it is planned to reduce consumption, sorry, emission by 50% and by 80% by 2050.
Wiadomo, które elementy mogą spowodować to zmniejszenie tych emisji.
And we know what elements that are needed to reduce this emission in terms of aircraft.
Jeśli chodzi o statek powietrzny, czy też o płatowiec, to jest część pochodzi od aerodynamiki, część pochodzi od struktury i nowych materiałów, 10%.
It depends from aerodynamics, the structure and new materials, 10%, and some of this saving must come from the engine, some 10 to 15%, and some origins from modified organization of the air traffic.
Część tej oszczędności musi pochodzić od silnika, to jest 15-20% i część pochodzi od innej organizacji ruchu lotniczego, to jest około 5%. Samoloty latając po innych trajektoriach mogą oszczędzać paliwo, również mogą oszczędzać paliwo
The aircraft using other trajectories may save fuel.
na lotnisku, zanim wystartują i to jest rozważane.
They may save fuel in the airfield before taking off. And
No a oczywiście utrzymanie i rozszerzenie konkurencyjności europejskiego przemysłu jest bliskie sercu wszystkim najważniejszym krajem, które interesują się lotnictwem, to znaczy przede wszystkim Anglii, Francji, Niemcom, również Włochom.
of course, maintaining and extending competitiveness of European industry is close to the heart of all most important countries interested in aviation, the UK, France, Germany, and Italy, and Spain.
I także Hiszpanii, tych Holandii, tych krajów, które się liczą w przemyśle lotniczym.
The Netherlands, countries that are players, real players in aviation industry.
Dobrze. Bazując na tych elementach, to mają Państwo tutaj skrót tego procesu myślowego, jaki został dokonany.
Basic upon these elements, you can see just
Przygotowaliśmy coś w rodzaju
this thinking process in a nutshell, and we prepared our vision of what will happen within the next 20 years.
naszej wizji tego, co się stanie w ciągu następnych 20 lat. W lotnictwie o tyle łatwo jest mówić o wizji dwudziestoletniej, że wejście nowej technologii trwa mniej więcej 20 lat.
It's quite easy to talk this in terms of the aviation industry, because introduction of new technology usually takes 20 years.
Technologia, która powstaje dzisiaj, za 20 lat będzie istniała na samolocie.
So a technology that was born today will be used in the aircraft after 20 years.
Spodziewamy się, że w Polsce będą projektowane, bo nie są, i produkowane po pierwsze śmigłowce kolejnych generacji technologicznych, silniki lotnicze nowej generacji, ich moduły i podzespoły, czyli ten produkt finalny, który nas najbardziej interesuje, bezzałogowe statki powietrzne dla różnych zastosowań gospodarczych, lekkie samoloty ogólnego przeznaczenia, tak jak to jest w tej chwili.
So we expect that in Poland, helicopters will be both manufactured and designed. The aircraft engines, their modules and sub-assemblies, I mean the final product that's of interest for us, unmanned aerial vehicles for various economy applications, and light general utility aircraft, and of course components and systems for New aircraft and helicopters.
No i oczywiście komponenty i systemy dla nowych samolotów i śmigłowców. Spodziewamy się, że polski sektor badawczy będzie miał większy udział w tym opracowywaniu tych nowych proekologicznych technologii, które pozwolą na ograniczenie emisji.
We expect that Polish R&D sector will have a larger participation in development of these pro-ecological technologies that will allow to reduce the emission level.
Spodziewamy się też, że ten polski sektor badawczy we współpracy z agencjami rządowymi, instytucjami europejskimi będzie współtworzyć i wspomagać wdrażanie nowej koncepcji transportu intermodalnego.
We also expect that Polish R&D sector, in cooperation with governmental agencies and European institutions, will co-create and support implementation of a new concept of intermodal transport being developed right now, and Polish teams, including the Institute of Aviation, they've been dealing with problems like that, and they are very intensively participating in these works.
Taka nowa koncepcja transportu jest w tej chwili opracowana i polskie zespoły, między innymi z Instytutu Lotnictwa, takimi problemami się zajmują i bardzo intensywnie uczestniczą w pracach tych gremiów. No.
And this is my last slide. These social and economic goals that we believe should be dominating in Poland. First of all, development of this pro-ecological technologies for aviation. This is aerodynamic structures, engines and organization of traffic, safety and comfort of passengers, including the anti-terrorist security, and also very important trend that's being very aggressively followed is the long-term increase on competitiveness of the aviation industries. All these three factors are interconnected, and products and platforms will be, first of all, the engine or propulsion system, utility helicopter, light unmanned aircraft vehicle, and integrated transport system, and something reaching further into the future, aviation developmental technologies. We believe that they should be developed. That's it. Thank you very much.
Czy to wszystko, tak?